Peshawar w wersji Deathmatch. Eee, ciekawa opcja, nie? Mi też się bardzo podoba. Jakieś grupy. O, super. <clears throat> Słuchajcie, co sądzicie o wersji Deathmatch? Bo mi się bardzo podoba, ale ma jeden minus. Respienie. Czyli tak to można nazwać, respienie. To czasem naprawdę irytuje, nie? No, ale ogólnie według mnie, słuchajcie, bardzo fajna sprawa, że zrobili coś takiego. No ale, no ale. <clears throat> Co bierzemy? Recona czy Assaulta? Myślę, że Recona. Chciałbym w Reconie dobić do czterdziestego trzeciego poziomu, chociaż nie ukryję, że na deathmatchach, no, poziom niewiele się podnosi. E, ale słuchajcie, tak można powoli e, grać na tych deathmatchach. To są bardzo krótkie mecze, fajne, na przykład na przerwie. Przerwa dwudziestominutowa, gra się już około, około pięć minut, więc mamy dziesięć minut dla siebie i pięć minut jeszcze po przerwie. Więc spoko, nie? Można na przykład sobie taki meczyk na laptopie w szkole zagrać. Dla mnie w sam raz. Albo na jakiejś wolnej lekcji można takie dwa meczyki sobie zagrać. No. Mm. Uuu, ktoś mnie zabił od tyłu. A koledzy nie mówili, że się pleców nie robi? Bo mnie uczyli. Hmm. Halo? Jest tu kto? Halo, ała, bolało, snajperka. Aj, on ma niezłą snajperkę. W nogę! Ja pierdyle. Ła, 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 ła. Kuźwa, bolało. To jest rozgrzewka, ale rozgrzewka o czymś świadczy. Czy ja mam dobrze? Jasne, że nie mam dobrze mikrofonu ustawionego. Po co mieć dobrze mikrofon ustawiony, nie? Bardzo, bardzo mądrze, nie? Mnie i jego zrespiło. No nie wiem, czy tu... Oła, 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 kurde, skończył mu. No ale dobra, okej, jakoś tam... Jakoś nam się nawet udało. Nawet chyba coś z pracy zespołowej dostałem. Bierzemy tą broń. Zmiennie, słuchajcie, biorę to. Jeżeli chodzi o te bronie, to ja naprawdę biorę je bardzo zmiennie. Mm. Uwierzcie mi, to się tak wszystko zmienia.
Kurde. O, ale mnie dojechał. Co za frajer. Co za frajer. Widzieliście to, jak mnie dojechał? O, ja mu tego, ja mu tego nie odpuszczę. No giń. Wow! Nie, nie, nie. Ała! No i kuźwa. Szczerze. Ta mapka. Ała, ała, ała. Bije, bije, ała. Uhu! Ała! Bolało. To bolało. Hmm, no cóż. Bo nie wiem, czy mnie kamerka dobrze widzi, czy, czy znowu obraz nie jest przejaśniony. Kurde. No tak, wszyscy się na niego rzucą. Dobrze, jedę tędy. Może tu jakiś gościu mi wybiegnie, chociaż co wątpię. <laughs> Frajer. I znowu gra się przycięła, ale to na mój plus. Kurde, cholera, no kuźwa, no tak celowałem już. Już tak liczyłem, że się uda go trafić, no ale nie. W ogóle powinienem więcej kucać.
Warning. Heavy casualties sustained.
Aaa! Kurde, przeżyłem. No. Kolego, to miał być mój. O, wow, wow, no i plecy dostałem, cholera, o, setka za wybawienie, super. To mi się podoba. Mm. Zapewne dużo razy walił. Zabijał kogoś. No ale cóż, nie każdy ma. Kuźwa, no, jakim cudem, no przecież tak... Ach. To mnie czasem irytuje. Asysta. O! Kurde, no i plecy mi gościu zrobił. No ale dobra, jakoś tam to przeżyłem, nie? Znaczy przeżyję, przeżyję to jakoś. Ja. Bo, bo moja postać raczej nie tak nie do końca.
O, no i jakim cudem? Kuźwa, jak mnie to czasem irytują te lagi, no kurna, jestem już pod, pod słupem, on mnie nagle tak zabija z dupy. Ja wiem, że to irytuje. No i jakim cudem, cholera, on zawsze musi pierwszy mnie zabić. Ja rozumiem, że on ma super broń i w ogóle, ale kurde. To jest naprawdę irytujące. No i tak, i tak z dupy, nie? Medal za asystę w walce, super, dzięki za medal. Drugi, hmm, przegraliśmy. <laughs> Przegraliśmy znowu. Znaczy, ja już się chyba przyzwyczaiłem do tego. Nie będę grał za bardzo deathmatchy, bo zazwyczaj je przegrywam. Ja nie wiem, czy, czy, czy serwer uważa, że jestem jakimś lepszym graczem i mi dopasowuje gorszych, czy, czy to jest naprawdę randomowo dobierane, czy jak, no. Eee, Zresztą po, po meczu, jak już wró- wróci, można wrócić do menu, to tam kuźwa widać. O, no i dupa. Tam zawsze widać, kto jaką ma rangę. Jak czasami naprawdę widzę na przykład ge- samych generałów z majorem, pułkownikiem, no to przyznajcie, no to w porządku chyba nie jest, nie? No i dupa, no nie. Ajajajajaj, ale wymiatają. No, zabiłem. Oła, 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 oła. To bolało. No znowu ten, ten sam, czu, czu, czu. A nie, to że ja go zabiłem, okej, dobra. No widocznie słabym graczem jest. No i dupa, nie? I kuźwa, on ma...
Warning. Heavy casualties sustained.
To jest właśnie to. Yy... Kurwa mać. I to jest, słuchajcie, właśnie to. On ma czas ochrony jakiś tam. O matko, ale mi się przycina. Dobra. To jest właśnie to. On ma jakiś tam czas ochrony. On ma... Ja go zabić nie mogę. Okej, no to jest normalne. Ale on już mnie zabić może. No to...
Oj, kurde. <laughs> Frajer. O, plecy mi zrobi. No tak, bo tu nie można tak naprawdę stać, słuchajcie. Nie ma to najmniejszego sensu, bo stojąc po prostu ktoś <laughs> nam podejdzie i zrobi nam plecy przysłowiowe, no.
Warning. Heavy casualties sustained.
O, no super. Naprawdę podoba mi się to. Pięknie. Lecimy. E, tutaj, może wejdźmy sobie, chociaż czy tu nikogo nie ma? A nawet nie ma. Czy ja tam... O, udało się chyba. Czy... A, nie trafi go ten granat. A jednak. No ale zabić go nie zabił. O, w dupę, no i tamten mnie dojechał. Kurde, jak ja nie cierpię czasem właśnie, jak ktoś ma super broń, ale to naprawdę taką yy, koksową broń. I kurde, ktoś ma taką podstawową broń. Niech jeden walczy z drugim. De facto mecz nie, niemalże nie do wygrania. Aj, dupa. No super. Naprawdę. To jest irytacja ponad wszystko, nie? Mhm. O, kogoś zabiłem. Oj, trzeci jestem. No i znowu przegraliśmy. No. siedemdziesiąt zabójstw.